Siemano, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj prawdopodobnie misiaczki są żniwa. Jedziemy uzupełnić tam olej, jeszcze w Activi pół litra dolać, trochę płynu chłodniczego, do, chłodniczego dolać i maszyna gotowa. I jeszcze skalibruję header i składam się, zaczepiam i jestem w stanie gotowości po prostu. I zobaczymy, dzisiaj jest chłodno, mamy godzinę ósmą dziesięć, yy, dokładnie jest dwadzieścia jeden stopni na razie. Dzisiaj będzie chłodniej, zobaczymy jak to będzie. Yy, no i czekajcie po prostu, oglądajcie do końca, dowiecie się, czy są żniwa, czy nie ma żniw. A tak jak wspominałem, yy, komba już przyszykowany, pozostało tylko jeszcze osłonę przykręcić i z grubsza przed wyjazdem, bo prawdopodobnie będę jechał kosić. <clears throat> Brat za jakąś godzinę jedzie próbować, mamy godzinę dziesiątą. A ja, jak tak zapowiedziałem, z grubsza obmyję sobie Activę, troszkę silnik e, obudowy, żeby łatwiej było ją dmuchać, bo z tamtego roku ma taki nalot kurzu, ona jest wydmuchana, wyczyszczona, ale ten nalot taki jest i przez zimę ta wilgoć i chcę, żeby to czyste było. Ona i tak jest w miarę czysta, ale chcę, żeby to było tak, a nie tak. Dużo osób pisało, że wygląda jak nówka, a zobaczcie, jak dostała wody, to w ogóle to będzie jeszcze, jak to się mówi, niejechana. Będzie pięknie lśniła. Dobra, bierzemy się, bo mało czasu zostało. No, tak jak widzicie, Szoko zaprasza na serię żniwną, która się właśnie zaczyna. Także lecimy w pole. Brat już kosi. Ogólnie niby jest wszystko ok. Ziarno jest suche. Zobaczymy, jedziemy próbować sprawdzić sprzęt. Nie wiem, czy będziemy dzisiaj dużo kosić. Mamy tam czterdzieści pięć hektarów jęczmienia do skoszenia. I zobaczymy, czy będziemy kosić, bo zapowiadają upały, pogodę. Także może poczekamy, zobaczymy, jak to będzie. Także widzimy się w trasie.
Tak, widzieliście, nie wiem czy było widać, czy zdążyłem, Activa ma tysiąc siedemset osiemdziesiąt jeden motogodzin, czyli to jest jej stan przed żniwami. Wyjeżdżamy pierwszy raz w pole i zobaczymy, ile na koniec żniw wybije motogodzin. Zobaczymy, ile przez, żniw, przez żniwa w ten rok zrobię motogodzin. Także lecimy na pole, tutaj drogą jedziemy dwójeczką, dopiero sobie przed asfaltem wbijemy trójkę. No i co, dajemy gazu na tysiąc sześćset obrotów i lecimy powolutku sobie na pole. No. Ogólnie rano było chłodno. Eee, teraz troszkę się pogoda poprawiła. Nie jest taki wrzątek jak wczoraj, ale dobija, podejrzewam, w słońcu do trzydziestu stopni. Także wszystko jest na plus na razie. Zobaczymy, jaka wydajność będzie jęczmienia. Eee, czy maszyna będzie chodziła jedna i druga. No, także, o, Szoko, zapomniałeś schodki. Jak, jak mogłeś zapomnieć schodków złożyć? No, do transportu trzeba schodki złożyć. No i dobra, zamykamy drzwi, albo nie. Ona fajnie gada sobie, jak jej gazu da. Na, na szosie pokażę wam. Fajnie, kurczę, skubana gada. Ogólnie dolałem sobie karnister paliwa, bo tutaj nie mamy paliwa. Jadę na gospodarstwo się zatankować. No. I co? No i lecimy, let's go! Żniwa dwa tysiące dziewiętnaście uważa Szoko za otwarte. Także seria rusza pełną parą. Zobaczymy, czy uda się wstawiać filmy codziennie. Jeżeli się nie uda codziennie, nie martwcie się, to pewnego dnia będą po prostu dwa filmy dziennie, wrzucę na raz albo trzy. Także nie martwcie się, wszystko jakoś da się zrobić. Zobaczymy, także lecimy i rura! O, i ogień na tłoki, lecimy! Zobaczcie, jak pszenice żółkną już. Tutaj ogólnie jest trzecia klasa, na dołku jeszcze jest, a gdzie jest słabsza ziemia, zobaczcie, jak to wygląda. Trzy tygodnie i pszenica będzie szła. A tu jest najbardziej dochodowa plantacja. A jak myślicie, drodzy widzowie, gdzie Szoko trzyma strajtaśmę w Activi, co? Jest, jest papier czy nie ma papieru toaletowego, co? Jak myślicie? No jak nie? No musi być, zobaczcie. Cała rola. Musi być papier, żeby co, czoło wytrzeć, no, z potu, także... <laughs> Albo rączki po jedzeniu.
No, będziemy wyjeżdżać powoli na główną drogę. Yy, włączamy koguty. Wszystko działa, wszystko sprawne. No i co, światełeczka. Ja zazwyczaj włączam jeszcze boczne halogeny górne. No, dla bezpieczeństwa, jakby ktoś zaspany nie widział tak małego pojazdu. Dlatego nie żałuję żarówek i prądu. Alternator jest, naładuje się, a jak żarówka się spali, to po prostu się ją wymieni. Żeby potem nikt nie zarzucił, że rolnik yy, nie był, znaczy maszyna rolnika była niewidoczna. No, także lecimy powoli. Ja już wbijam sobie tutaj trójkę. No i lecimy. Gazu do oporu, bo jest stromy wyjazd. I ogień. Cieszycie się, co? Tylko zastanawiam się, czy wy cieszycie się bardziej, czy ja. No. Kieruneczek. Puścimy pana samochodem. I jazda! Jeszcze jeden jedzie tam, bo ja muszę wyjechać na drugi pas. Nie mogę się tak wbić za bardzo, byłoby to nieprzepisowe. Ten wyjazd zrobili, pierwszy wyjazd szoka na tej ścieżce rowerowej. Elegancko się wyjeżdża. I ogień! No, także, dobra. Yy, a, jeszcze tak dla kierowców ogólnie, dla może nie rolników, tylko ludzi z miasta. Jeżeli oglądacie mnie i naprawdę, jeżeli, jeżeli jesteście, no ja rozumiem tych co ciężarówką, bo tam czas goni, ale naprawdę nie miejcie pretensji do rolników, którzy e, jadą na pole żniwować i nie zjeżdżają wam z drogi, bo oni tak samo się śpieszą jak wy, czas nas nagli, e, my w deszcz nie pojedziemy i jak widzicie e, kombajn na drodze, to zachowajcie trochę, no, e, jak to, jakby to można powiedzieć, Eee, ustąpcie nam e, przejazdu w ten sposób i nie bluźnijcie, bo wyjdę i, i wam pałą strzelę. No, także trzymajcie się i lecimy. No i teraz takie może szybkie omówienie e, kombajna. Maksymalna jego prędkość na drodze dwadzieścia trzy na godzinę, maksymalne obroty silnika dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt, w porywach do dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt, trzy biegi, yy, napęd hydrostatyczny, no i ogólnie maszyna ma już dziesięć lat, zaraz dziewięć lat mija.
Yy, zaraz będzie leciało dziesięć lat. Dziesiąty rok będzie leciał od czerwca, odkąd u nas jest. Także ogólnie maszyna jest na plus. No i co? No i dobra. Tak jak sobie jadę teraz z kombajnem, to z kombajna naprawdę wszystko widać. I widać, jaka jest susza u nas, jak te zboża się przerzadziły, poredukowały, są bardzo rzadkie. Yy, także oczekiwania cały czas, no, z dnia na dzień spadają na dobre plony, ale jeszcze nie bądźmy, jeszcze, no nie bądźmy, jak to by można powiedzieć, nie bądźmy wyrocznią już. Yy, da, pozwólmy maszynie wjechać w pole i zważyć te nasze ziarno. No ale ogólnie, no, yy, to co się zapowiadało, to będzie słabiej. Z tego co widzę, miejmy nadzieję, że może się mylę i się zdziwię. Ale no, jeżeli nie ma, no to nie będzie. A tutaj macie nasz rzepak. Zobaczcie, jak, jak dojrzewa. No momentalnie, dwa tygodnie i do koszenia będzie, jeżeli takie upały będą. Jeżeli chodzi o rolnictwo, to naprawdę, drodzy widzowie, to jest ciężki kawałek chleba, warsztat pod chmurką, którym, którym dochodem steruje wyłącznie tylko pogoda. Także, no naprawdę, ciężko jest, ale jeżeli tą ścieżkę się wybrało, życiową, bo to tak można powiedzieć, to jest ścieżka życiowa, yy, to po prostu trzeba dokładać wszelkich starań, żeby było jak najlepiej. Ogólnie susza jest ogłoszona na naszym województwie zachodniopomorskim i na naszej gminie, ale z tego co się orientuję, mam wniosek, muszę wypełnić, złożyć. Z tego co wiem, to niby tylko na uprawy jare jest ogłoszona susza. Nie wiem, jak to będzie z czasem i dalej. No mam nadzieję, że coś się zmieni, że na zboża zimowe, na uprawy o zimę też będzie ogłoszona susza, bo yy, spadek plonu jest widoczny, ale to z czasem zaczną wszyscy rolnicy krzyczeć, jak wjadą kombajnami w zboże, bo co z tego, że jeszcze miejscami mamy pszenicę zieloną, ale połowa pola już, już, no już po prostu dojrzewa, ziarno będzie, no plewa, poślad dużo osób pisze, że właśnie jęczmień e, zimowy koszą i ziarno to plewa jest, także nie wiem, co to będzie. Zaraz będziemy na polu i się przekonamy. Znam ten kombajn, znam każde pole na wylot, mniej więcej w dobrym roku jak sypało, ile się ujechało. No, także wszystko na pewno jest wożone na wagę, brat już na pewno kosi tam, ja jadę się szczepić. No i co? I widzimy się na polu, jakaś taka szybka relacja pod muzykę z zaczepiania headeru, no, z przyzbrajania kombajnu do wjazdu w pole.
A zobaczcie, kogo my tu mamy. Fandzio na kogutach już jest. Edzio przyjechał przede mną, zaczepia przyczepę do czarnucha. No, kurzy się ładnie. O, będzie fajny filmik, będzie akcja. Szoki się dają czadu, żniwa dwa tysiące dziewiętnaście. O tu zobaczcie, na gospodarstwie stoi przyszykowany Ursus z beczką w razie W, z wężami w razie jakiegoś, nie daj Boże, nieszczęścia, nawet którego nie chcę wypowiedzieć, bo nikomu tego nie życzę i nawet nie chciałbym, żeby tak, taka sytuacja miała miejsce u nas. Jest w razie gotowości, także gaśnice są, jedna, druga, także bezpieczeństwo to podstawa. No, paliwo nalane, sita ustawione, ogólnie sito dolne między sześć a siedem, yy, sito górne na dwanaście ustawione, a przystawka sita, dokładka yy, na czternaście piętnaście ustawiona. Dobra, idziemy odbezpieczyć bolce i zaczepiamy header.
Ja tego, zabezpieczę. Nie będziesz włączał, nie?
Co? Wkładaj. No, zakup.
Dobrze. Dobra. Wszystko posprawdzane, wszystko pozamykane. No to co? Startujemy w pole. Ogólnie jęczmień jest surowy. I zacznę na pewno od maksymalnych obrotów, ewentualnie jak będzie łupał, to będę albo redukował obroty w dół mocarni, albo ewentualnie dolne sito otworzę. No, zobaczymy. Także jedziemy próbować i widzimy się po pierwszym uruchomieniu maszyny. O, jesteśmy na polu i zobaczcie, kosimy. Wjeżdżamy pierwszy pokos. Co, próbujemy, jak to idzie powoli.